Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy wtorek, tak jak mówiłem, i kolejny odcinek, który bardziej miał polegać na tym, że dostaniemy nowe karty w SBC ligowych, odbiorę i zrobię jakieś jedno SBC, pewnie jakąś paczkę, ale jednak dzisiaj wyszło kompletnie co innego, czego się tak naprawdę spodziewałem i się nie spodziewałem, że będzie to na ograniczony czas, ponieważ dostaliśmy kolejne SBC zaawansowane, które jest na 13 dni, a nie do końca FIFA, jak miało to miejsce w poprzedniej FIFA, gdzie mieliśmy te ważne mecze, no można uznać to jako ważne mecze, gdzie mieliśmy chyba 8, jeżeli dobrze pamiętam, wyzwań z Ligi Mistrzów. Tutaj niestety jest to na ograniczony czas, jak widać na 13 dni, ale do tego przejdziemy zaraz. Najpierw zajmijmy się ligami, ponieważ, tak jak mówiłem, dostaliśmy Eredivisie, dostaliśmy Serie A oraz Ligę Chińską. Jeżeli mówimy o samych kartach, Dembele niby wygląda świetnie, ale ma 70 wytrzymałości, co no skreśla go na SPD. Serie A. Gosens 3 na 3 gwiazdki, strzały w grze średnie, ponieważ 83 wykończenia i bardziej to się nadaje na kartę na jakiegoś SP, SPD. Eredivisie, Berghuis, no nie wiem, no na niego jeszcze nie patrzyłem, to będzie trzeba zaraz sprawdzić, ale do niego przejdziemy na sam koniec. Najpierw odbierzemy po prostu wszystkie SBC i nie będę nic przy tym mówił, tylko teraz to zobaczycie i wtedy już przechodzimy do tego najważniejszego, czyli do zaawansowanego SBC.
Been a baller, know that you the one. I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, we go and come harder. I can see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
I tu już mówiąc o samej karcie, <laughs> tak samo jak teraz patrzę, niegrywane Gosens, wykończenie, zwinność, niby ok, ale ma 3 na 3, więc to jest tak naprawdę kolejna karta na przepałkę. Powiem tak, spodziewałem się chociaż po jednym z tych trzech SBC o wiele więcej, a no to są tak naprawdę typowo karty na przepałkę. Niby można jakoś próbować ten Dembele grać, no ale około 60 minucie on już będzie nie do niczego i będzie potrzebna zmiana. Więc teraz to, na czym polega ten odcinek, czyli Starcie Tytanów. Kolejne zaawansowane SBC. Dwa SBC z Ligi Europy oraz dwa z Ligi Mistrzów. Jeżeli chodzi o same wymagania, do nich przejdziemy pojedynczo. Na początek idziemy ze srebrną bramką. No i tutaj wymagania nie są złe. Dostajemy niewymienną niestety paczkę za 30 tysięcy, ale no tutaj wydaje się, że nie można narzekać. Na samym SBC wydałem 2200 monet, a jeżeli chodzi o rolalność, no to tak naprawdę mam tutaj tylu zawodników, że jeżeli ktoś chce robić to w ten sam sposób co ja, to bardziej musi po prostu patrzeć na to, w jaki sposób są zawodnicy ustawieni, a nie typowo tych zawodników. No bo ponieważ po prostu jeżeli da tych samych, nie będzie miał zgrania, tak naprawdę w każdym z tych SBC będzie tak samo, że nie będzie miał zgrania, więc na tym polega ten odcinek, że może ta osoba zobaczyć, w jaki sposób mam ustawionych tych zawodników i może ze swoich kart z klubu coś takiego ułoży. Kolejne SBC La Decima związane z meczem Realu z Atletico. Jeżeli mówimy o tym meczu, no <laughs> trochę się cieszyłem w momencie, kiedy Ramos strzelił bramkę. Jeżeli mówiłem dokładnie o tym meczu, no nie jestem pewien, bo już nie pamiętam, czy to po tej wygranej akurat to tak było nazwane. No, nie będę się błaził, ponieważ po prostu nie pamiętam, ale jeżeli już mówiłem o samym SBC, to tu niestety ale było to droższe, ponieważ wydałem na to 8,5 tysiąca, ale na pewno to jeszcze nie jest aż tak drogie, ponieważ no zawodników tak naprawdę jedynych, których trzeba było kupić, no to karty z Champions League, a za Christensena wydałem 4000 oraz na Sergio Roberto wydałem 4,5 tysiąca, czyli to tak naprawdę dwie karty, które musiałem kupić. Kolejny historyczny wyczyn. Tutaj wymagania są w miarę ok. Niestety trzeba było tutaj tyle namyślenia, że powiem tak.
Zacząłem robić całe hybrydy od początku o godzinie 19. Skończyłem je o 20. Czy można powiedzieć, że na każde SBC poświęciłem 15 minut, żeby je złożyć. Nie wiem, jak to wygląda u innych. U mnie to niestety tyle trwało, a na to SBC wydałem 5,5 tysiąca. Co wydaje mi się, że jak na paczkę za 50 tysięcy, niestety no 3 z 4 SBC tutaj jest niewymiennych. Później na samym końcu jest paczka za 45 tysięcy, która jest wymienna, ale no dla mnie liczy się to, żebym po prostu trafił Totsa, ponieważ Totsa nie trafiłem już od bardzo dawna, ale no liczę, że dzisiaj się to zmieni. No i ostatnie wyzwanie, cud w Stambule, no z historycznym meczem tak naprawdę. Jedyny raz chyba się udało 4 bramki odrobić, a tutaj wydałem bardzo dużo. <laughs> Wydałem bardzo dużo, ponieważ zaczynamy od początku. Cillessen za 2600, Hysaj za 3900, Rugani za 3800, tutaj jakiś środkowy obrońca z ligi Bundesligi za 900 monet, Porro za 1800, Candreva za 2300, Bonaventura za 2000, Dayun za 1700 wysnajpiony, Bergwijn za 3200, Balotelli z klubu i na to SBC wydałem 22 tysiące, czyli razem na całe hybrydy wydałem 39 tysięcy, co i tak nie jest jakąś złą kwotą, patrząc na to, jakie tutaj mamy paczki, bo tak naprawdę gdybym wydał na to 10k mniej, no to tak naprawdę każda z tych paczek kosztowałaby więcej niż tyle, ile na to wydałem. Więc mamy w sklepie do otworzenia 8 paczek i zaczynamy od paczek z SBC ligowych. Na początek duża złota paczka. No umówmy się, no tutaj jak będzie rzadka karta, to już będzie dobrze, bo się przyda na rozbudowę, ale nawet tego nie będzie.
I'm just going with
Mała, mieszana paczka piłkarzy Prime.
like this is just
Rzadka już musi być, ale czy będą ekrany? Nie będzie. Nawet nie będzie rzadkiej karty, jeżeli to nie będzie cornerboard, to się zdziwię.
wanna holler. I don't call him back,
Złota paczka rzadkich kart.
have a blast.
Rzadkie już na pewno tu muszą być, no bo nie ma innej opcji. Tu już bardziej myślimy o tym, czy będą ekrany. Są ekrany i mamy...
Watch me whip it up.
To jest ikona. To jest ikona. Hiszpania. SN. I to jest Raul. <laughs> Czekaj. Optimus Raul. <laughs>
Baller,
Nie.
stop
Nie.
I can see you and I way beyond
Co tu się stało? <laughs> Nie! Nie wierzę, no co się stało?
I can only say that it feels right.
Ja myślałem centralnie o tym, żeby Raula kupić do składu. I zastanawiałem się od kilku tygodni, czy dam radę trafić jeszcze jakąś ikonę oprócz Giggsa. I trafiłem Raula Optimusa, który jest warty chyba z 700 tysięcy. Oprócz Raula nic nie ma w paczce, ale ile on kosztuje? 700 tysięcy, Boże święty. Chyba mój najlepszy traf w tej Fifie, jeżeli mówimy o karty wymienne. No i zostało nam 5 paczek, które no <laughs> tak naprawdę na nie liczyłem, a nie na paczkę za 25 tysięcy. No nie wiem, co mam powiedzieć. Jeszcze się zastanawiam, co ja z tym Raulem zrobię, ale no to nad tym będę myślał dopiero później. Zacznijmy już po prostu od tych paczek. Paczka za 30 tysięcy. No jeżeli z tych 5 paczek jeszcze cokolwiek trafię, <laughs> to będę w autentycznym szoku. Tutaj niestety karta Corner Ball, ale no może jakiś ekran jeszcze. Paczka za 35 tysięcy. Ekrany może? Fajnie by było. Mam? Nie mamy ekranów. Dobra, więc no kolejna paczka na przepałkę. Paczka za 45 tysięcy. Jedyna z tych paczek, która jest wymienna, ale na nią najmniej liczę. Ważne, że są ekrany i mamy tutaj... Nie ma niestety walkoutu, ale może jakaś 8 piątka to będzie Hamsik. A nie, Camp, dobra. Nie wiem dlaczego, ale jak widzę Słowenię, to jedyne, o czym myślę, to Hradecki. O czym ja mówię? Skriniar. Duża złota paczka piłkarzy premium. I tu się trafia albo ekrany, albo się nie trafia w ogóle ekranów, a nie trafia się walkoutów. To wiem. Ale jednak <laughs> będzie walkout. Niestety Champions League, ale mamy Onanę. No właśnie. Czyli można powiedzieć, że no, walkout to niby nie jest. I ostatnia paczka w tym odcinku, paczka za 50 tysięcy. Tak naprawdę ostatnia opcja na trafienie jakiegokolwiek totsa. Niezgwarantowanych paczek, no niby mogę trafić w paczkach za FUT Champions, ale no tam wydaje się, że jest bardzo mała szansa na to. Ostatnia paczka. Paczka za 50 tysięcy i mamy tutaj... Nie ma ekranów. Więc tak kończymy ten odcinek. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. No, jest to na pewno <laughs> historyczny moment, jeżeli chodzi o to konto. No i no nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Widzimy się jutro na gwarantowanych paczkach z totsami. Siema!